Dzień dobry, witam serdecznie. Przychodzę dzisiaj sobie do Was troszkę ponarzekać i mam nadzieję, że ponarzekacie razem ze mną odnośnie tego, czego brakuje nam w naszych polskich markach na naszym polskim rynku. I nie mówię tutaj o tym, że możemy dostać jakiś kosmetyk na polskim rynku, ale od zagranicznej marki. Nie. Szukam tego, żeby dany kosmetyk był produkowany właśnie w Polsce przez naszą polską markę. I jeszcze jedna kwestia, ostatnio coraz głośniejsza. Dajcie mi koniecznie znać, jak się zapatrujecie na chińską produkcję u polskich marek. To znaczy, jak to wygląda, kiedy polska marka przenosi swoją produkcję właśnie do Chin, żeby im było taniej. Pod kątem moralności, powiedzmy mało etyczne, tak dyplomatycznie to nazwijmy, więc czy szukacie tylko polskich marek produkujących wyłącznie w Polsce, czy Wam to nie przeszkadza? Jestem ciekawa Waszej opinii z tego względu, że widziałam sporo krytycznych głosów pod recenzją, no powiedzmy, że recenzją kosmetyków od A A, Ciao Bella, u Władka Beauty Boya. Jako że oglądam Władka od kilku dobrych lat, no to jestem szczerze mówiąc rozczarowana tym filmem. Trochę mi się to gryzie, szczera recenzja, a reklama tych samych kosmetyków na Instagramie. Natomiast no to jest tylko moje zdanie. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wy się zapatrujecie na chińską produkcję. I od razu może powiem, od razu wyjaśnię tę kwestię. To nie jest tak, że produkując w Chinach nie macie wpływu na skład i nie wiecie, co tam jest. Nie, sprzedając na terenie Unii Europejskiej spełniacie ich wymagania. Musicie to zrobić, inaczej nie sprzedacie swojego kosmetyku. W składzie jest dokładnie to samo, co jakbyście produkowali w Polsce. Dalej obowiązują te same normy, te same restrykcje. Nie można rzucić czegokolwiek. I odchodząc już od tej dygresji, wracając do głównego tematu, dalej cały czas mi brakuje chłodnych bronzerów, prasowanych, kremowych, nieważne. Dalej uważam, że jest tego za mało, zwłaszcza tych produkowanych w Polsce. Bo co by nie było, uwielbiam ten płynny bronzer od Stars, ale on jest produkowany w Chinach. Bronzer od It Girl od A A również jest produkowany w Chinach. Chociażby bardzo fajna perełka wyszła właśnie we współpracy Fog in the Garden i Bell. Jest dostępna w Biedronce, gramaturę ma też naprawdę bardzo przyjemną, na policzku wygląda cudnie, więc jest to świetny produkt i chyba jako jeden z nielicznych, które jeszcze kojarzę jako chłodny bronzer. Na pewno też Kobo prasowany. Mówię o tym, Nude Mood, zachwalałam go już niejednokrotnie, natomiast on się dosyć mocno pyli, więc to uprzedzam, ale jest chłodny, wygląda przepięknie i jest też produkowany w Polsce, więc to jak najbardziej na plus. Ale jeżeli jeszcze znacie takie kosmetyki, to oczywiście mi polećcie, bo jestem bardzo ciekawa kolejnych. Jeżeli chodzi o chłodne bronzery, to wpadłam w jakąś spiralę i nie mogę się zatrzymać. Uwielbiam je, kocham, chcę więcej. Ale jak kupić więcej, jak polskiej produkcji ich po prostu nie ma. Chciałabym tak dobrą dostępność chłodnych bronzerów, jak w przypadku ciepłych, że idę do sklepu i nie muszę się martwić, czy znajdę w ogóle cokolwiek, tylko żebym miała te kilka propozycji, tak żebym mogła sobie wybrać. Tak samo chciałabym mieć bardzo szerokie pole do wyboru, jeżeli chodzi o kolorowe maskary. Okej, mamy pojedyncze brązowe, niebieskie czy burgundowe od Glam Shopu, Eveline, czy tam jeszcze kilku innych marek, ale takie typowo kolorowe ma faktycznie Bell i When, które zdecydowanie produkują w Polsce. Ale jeżeli chodzi o takie bardzo skrajne kolory, jak chociażby pastelowy, który mam dzisiaj na dolnej powiece, no to czegoś takiego w polskich markach nie ma. Nie dość, że w ogóle, to nawet już nie mówię o polskiej produkcji. Ogólnie na polskim rynku, nawet zagranicznych marek, nie ma tego dużo. Jest ich bardzo mało i to mnie dziwi z tego względu, że właśnie boom na kolorowe tusze był jakiś czas temu i nie wiem, dlaczego marki z tego nie skorzystały. To znaczy niektóre skorzystały, jak chociażby Glisten, ale zamawianie od nich pojedynczej maskary czy kilku różnych kolorów, no to jest już trochę wyższy wydatek. Więc zdecydowanie wolę sobie kupić chociażby Han, które też są świetne, ale no tej puli kolorów nie ma aż tak dużo, jakbym chciała. Zanim w galerii handlowej u mnie zamknęła się wyspa Golden Rose, to tam też poszłam obejrzeć ich tusze i ich linery, ale jest to marka turecka, więc to nie spełnia wymagań właśnie dzisiejszego filmu, no ale w razie co jest to coś na polskim rynku, ale chciałabym jeszcze polskiej produkcji, żeby było tego więcej, ale tak sobie myślę, że właśnie to jest nisza dla Hean, żeby poszli też w pastelowe maskary. Być może kiedyś coś takiego wypuszczą. Jestem bardzo ciekawa, jak sprzedają się ich właśnie te podstawowe. One są też małe, więc fajne do takich pojedynczych akcentów, choć można równie dobrze wytuszować całe rzęsy. Zdecydowanie chciałabym też zobaczyć więcej cieni opalizujących, więcej multichromów, jakichś takich naprawdę ciekawych przejść kolorystycznych, bo jednak mimo wszystko mamy tego bardzo mało. Zwykle trafiają się maksymalnie duochromy albo cienie, które błyszczą na inny kolor, a mają inną podstawę. To jest trochę za mało dla mnie. Oczywiście Glamshop się w tym specjalizuje. Niedługo na nasz rynek też wejdzie marka The Pastel Roses, o której Wam już mówiłam. Oni mają przecudowne cienie. Naprawdę lubię polski rynek, lubię polskie marki, więc chciałabym móc je wspierać, ale no niektórych rzeczy po prostu nie ma. I tutaj z tego co wiem, to Glamshop też chce odejść od pojedynczych cieni, co jest naprawdę dużą szkodą, bo uwielbiam ich multichromy, chociaż to ma zostać. Więc chciałabym większej gamy kolorystycznej, większą też różnorodność, jeżeli chodzi o formuły, bo niektóre marki mają bardziej drobinowe te cienie, inne mokre, takie gruboziarniste, grubopłatkowe bardziej, to jest chyba dobre określenie, ale jest też sporo multichromów na rynku zagranicznym, które są zupełnie gładkie, a też bardzo ładnie opalizują i myślę, że to jest właśnie ten typ, który powinien wejść na polski rynek i jakaś marka powinna się za to wziąć, bo jest na to popyt, a tej podaży mam wrażenie, że trochę brakuje. W związku z obecną modą być może tego będzie więcej, ale na ten moment bardzo mi brakuje więcej małych, kompaktowych palet, które by się świetnie też nadawały w podróż. Oczywiście na rynku mamy kilka wyjazdowych palet, chociażby Brush Up, Kobo, Affect czy na przykład Mexmo, ale no właśnie, jak na przykładzie Mexmo, paleta podróżna jest olbrzymia, jest absolutnie niepraktyczna i niestety większość palet dla mnie wyjazdowych takich jest.
Ja nie potrzebuję czterech odcieni do brwi, nie potrzebuję różnych bronzerów. Potrzebuję jeden odcień, który się świetnie nada do konturowania, do wyrzeźbienia oka. Równie dobrze, wiecie, to jest wyjazd, nie muszę mieć wszystkiego idealnie pod siebie, więc równie dobrze mogłabym zrobić takim cieniem też brwi, po prostu sobie na szybko wypełnić, więc chciałabym taką paletkę, którą chociażby mam od Colourpop Dare to Bare. Tam jest jeden właśnie taki przejściowy odcień, który mi spełnia to zadanie, żeby się i wykonturować, i zrobić oko, i zrobić brwi. To jest dla mnie wyjazdowa paleta. Taka, która spełni mi kilka różnych zadań. Wiem, że nie wszyscy są tego fanami i wolą mieć osobne produkty, ale nawet z tych gotowców, jeżeli mamy i trio do konturowania, i właśnie cienie do oczu, to zawsze coś mi nie pasuje. Zawsze zwykle ten bronzer jest po prostu ciepły, więc nie nadaje się do mnie na wyjazd. Chciałabym wersję właśnie wyjazdową z chłodnym bronzerem. Jak wiemy, od czasu do czasu Kobo potrafi się przypomnieć, że potrafią zrobić chłodny bronzer, więc gdyby ten bronzer był w takiej palecie, tylko w lepszej formule, żeby się aż tak mocno nie podnosił, aż tak mocno nie pylił, to zdecydowanie to by była dosyć ciekawa paleta. I osobiście mogłabym się też obejść bez różu, zostawić tylko bronzer i rozświetlacz i jakiś, wiecie, jasny beż, który by mi też służył trochę jako puder, wiecie, korygujący, rozjaśniający, ale też do podczyszczenia granic, czy na tyle dobrze napigmentowany, żeby zbudować wewnętrzny kącik, jakieś przejściowe maty z najciemniejszym takim głębokim brązem, może jakiś pop of color, jakiś mocny błysk i to by mi zupełnie wystarczyło. Nie potrzebowałabym więcej właśnie w takiej palecie wyjazdowej, żeby ona była maksymalnie mała. Najlepiej by było, gdyby to była klasyczna dziewiątka z na tyle dużymi wypraskami, żeby się i wykonturować, i zrobić makijaż oka. Oczywiście nie wierzę, że wyjdzie coś takiego odpowiadającego w stu procentach moim wymaganiom i moim preferencjom, ale być może zbliża się sezon wakacyjny. Jestem ciekawa, czy w ogóle coś wyjdzie. Czy pojawi się jakakolwiek wyjazdowa paleta, czy myślicie, że ta moda już przeminęła? I spoza takich typowych, wiecie, wyborów kosmetycznych jakiejś konkretnej kategorii, to to, czego potrzebujemy na polskim rynku od polskich marek, to testerów. Naprawdę, tego jest tak mało. Wyjdzie jakaś bardzo ładna kolekcja Belle w Biedronce, ale zwykle pojawią się ze trzy testery, a produktów w kolekcji jest na przykład piętnaście albo dwadzieścia i nie ma tego jak po prostu sprawdzić. Szkoda, bo albo musimy właśnie celować w ciemno, albo co gorsze, niektóre osoby otwierają pełnowartościowe kosmetyki, więc albo ktoś kupi taki zmacany, obrzydliwie otwarty produkt, albo niestety on poleci do śmieci. Um, I co gorsza, jak już jest jeden otwarty, to zwykle zamiast używać tego jednego już otwartego, bo okej, jak już ktoś otworzył, trudno, możemy potraktować to jako tester, Ale jeżeli ktoś otwiera kolejny, kolejny i kolejny, to już tego nie rozumiem, ale no to już jest problem konsumentów niż marek. Natomiast marki powinny zapewnić te testery, a zwykle ich po prostu nie ma. I to też dotyczy oczywiście zagranicznych marek, ale no niestety polskie marki nie ułatwiają wyboru i decydowania się na ich kosmetyki, kiedy nie możemy sprawdzić, jak one wypadają. Oczywiście to sporo też zależy i od konsumentów, i od drogerii, natomiast jeżeli wychodzi coś nowego od Kobo, to oni mają testery. Ten bronzer miał tester. Tak samo róż z tej serii również miał tester. Jeżeli wychodzi jakaś nowa paleta, również pojawia się tester. Ile razy można użyć tego samego słowa w jednym zdaniu? Jak widać dużo. W każdym razie, jeżeli wychodzi coś nowego od Daso Beauty, które produkuje Kobo, to również te testery się pojawiają. Mam nadzieję, że niedługo ponownie otworzy się Natura w moim mieście, bo zdecydowanie mi jej brakuje. A kolejnym elementem, którego mi brakuje na polskim rynku polskich marek, a nie jest to kosmetyk, to jest to jakaś innowacja, wyjście z czymś nowym na rynek, niż, bo zwykle jak mamy jakiś ciekawy produkt, jakąś ciekawą formułę, to jest to zwykle formuła zapożyczona od droższej marki, która już wyszła z czymś takim. Rozumiem, że jeżeli większa marka coś takiego wypuści i mniejsza zrobi tego swoją wersję, czy po prostu kopię, to będzie to chętniej sprzedawane. Wiecie, już będzie jakiś rozgłos wokół tego kosmetyku, ale brakuje mi czegoś takiego, żeby polskie marki wyszły z czymś innowacyjnym, żeby zaproponowały coś, czego brakowało na rynku, czego jest mało. Zdaję sobie też oczywiście sprawę, że mało jest takich rzeczy, które jeszcze można stworzyć, ale jak coś wychodzi, no to właśnie od zagranicznych marek, jak chociażby te kolorowe tusze, a tu jest naprawdę duże pole do popisu. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, że kiedy dopiero było boom na drobinkowe rozświetlacze za granicą, dopiero one zostały u nas wprowadzone. I tak jest ze sporą częścią innych kosmetyków. Brakuje mi czegoś takiego właśnie świeżego, takiego powiewu nowości. Ja już nawet nie mówię o paletach cieni, bo doskonale wiecie, do nich sobie za chwilkę przejdziemy, ale żeby polskie marki nie bały się wyjść z czymś innym. Z drugiej strony to jest biznes i to nie jest akcja charytatywna, tylko to ma się opłacać, to ma się sprzedać, ale no brakuje mi czegoś takiego, takiego świeżego próbowania i wydaje mi się, że to jest właśnie to, co znalazłam w The Dots, czyli to próbowanie i myślę, że płynnie możemy przejść do kolejnego punktu, czyli ciekawsze palety cieni, żeby one wychodziły jakieś intrygujące, żeby te połączenia kolorystyczne, te historie były o wiele ciekawsze niż to, co mamy obecnie, gdzie większość to po prostu brązy. Okej, brązy też są fajne, ja też z nich korzystam, ale chciałabym czegoś wow, czegoś nowego, jak na przykład multichromy, no ale nie musimy się na tym skupiać, możemy po prostu mieć fajną historię kolorystyczną. I wracając do The Dots, paletka C'est la Vie była właśnie tym, czego mi brakowało. Polskiej marki, mocne kolory, mocna pigmentacja, cudownie pracujące Ale nietypowa historia kolorystyczna. Marka od razu poszła w większość chłodnych kolorów, co mi na przykład imponuje. I tak samo najnowsza paletka również jest chłodna. Dajcie mi znać, co o niej sądzicie, bo szczerze mówiąc, te brązy dalej nie są takie typowo, wiecie, ciepłe. One dalej są raczej po tej chłodnej stronie. Szczerze mówiąc, widziałabym tu więcej szarości i na początku myślałam, że to są właśnie szarości, ale to są raczej takie brąziki. Bardzo ładnie wyglądają z tymi różami. Paletka jest ciekawa, zdecydowanie ją kupię. Jedynie to, co mnie odstrasza, to ten fuksjowy, matowy odcień. Nie używam takich cieni. Mam już takie w swojej kolekcji, nie sięgam po nie, więc to jest jedyny cień, który tak nie do końca mi odpowiada, ale sama paletka jest naprawdę bardzo ładna. Kupię dopiero niestety na jakiejś najbliższej promocji z dwóch względów. Mam zbyt dużo chcieństw i mam zbyt dużo palet do przetestowania ogólnie kosmetyków. I trzeci powód, niedługo się przeprowadzam. Tak, znowu się przeprowadzam, więc muszę to wszystko pozabierać. I nie chciałabym teraz kupować czegokolwiek nowego, żeby mi to doszło, chociaż doszedł mi ostatnio box od Cosmic Brushes, ten halloweenowy, nie rozmawiajmy o tym. Także The Dots chętnie kupię, ale no po prostu nie teraz, no nie dam rady kupować wszystkiego naraz. I muszę też pochwalić wyjątkowo Mexmo, ponieważ ta ich najnowsza paletka ma ciekawą historię kolorystyczną. Jest to coś nowego, coś trochę świeżego na tym rynku. Ja co prawda nie używam zieleni, więc ta historia nijak mnie ni ziębi, ni grzeje, raczej mi się nie podoba, ale doceniam, że jest to coś innego niż zwykle, ale znowu bałabym się o samowypadające maty, choć podobno zmienili formułę właśnie, żeby coś takiego się nie działo. No, lepiej późno niż wcale, bo z tego co słyszałam w poprzednich paletach, jak na przykład Ślubna, też lecą te cienie. A problem zgłaszałam jeszcze za czasów Frozen Roses. Niemniej jednak doceniam propozycję, że zrobili coś innego i paletka jest naprawdę ładna, okładka jest przepiękna. I na dzisiaj to tyle. Jeżeli macie ochotę, dodajcie mi znać, czego Wam brakuje na polskim rynku. Być może porozmawiamy sobie o tym następnym razem. Tymczasem dziękuję serdecznie za oglądanie i do następnego.